No i moi drodzy, doczekaliśmy się ostatniej szansy na M cztery A jeden S Samotność. Ostatnia szansa to znaczy, że już naprawdę niedługo do wylecenia tego przedmiotu z gierki. Jak możemy zobaczyć, patrząc na ostatni odcinek, a dzisiejszy odcinek, naprawdę sporo tych przedmiotów doszło. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać wartościowy komentarz, a my bez zbędnego przedłużania przejdźmy do dzisiejszego filmu. Jak możemy zobaczyć, doszło naprawdę masa, ale to masa przedmiotów. No, powiem wam szczerze, że ten wynik się zmienił dość mocno w przeciągu paru dni. I powiem wam szczerze, że ta ostatnia szansa nie wiemy, ile dokładnie będzie trwała. Może potrwać jeszcze parę dni i dojść jeszcze więcej itemów, co niekoniecznie jest dobre dla inwestycji w tą M-kę. Ale mimo to ja i tak po-, podtrzymuję, że ta M-ka z tych wszystkich limitowanych itemów poradzi sobie najlepiej. A to dlaczego? Dlatego, że posiada naprawdę fajne patterny. W wielu przypadkach wygląda jak zupełnie inny skin. I tak, to samo mieliśmy na pompie, tylko tak szczerze, kto gra pompą i kogo to interesuje? Tam jest aktualnie bardzo mała płynność i już dużo większa płynność jest na tym itemie. Jest bardzo fajny pod względem takiej alternatywnej opcji dla czerwonych skinów, które ostatnio podrożały. Co prawda teraz spadają, ale i tak są droższe niż były przed tym całym update'em. Więc prezentuje się to naprawdę, ale to naprawdę ciekawie, ale patrząc na to, jak szybko przypływa ciągle nowych M cztery, to się zastanawiam, czy nie będzie to kolejna przeinwestowana inwestycja, tak samo jak było z Diglem. Tylko Digla było zdecydowanie więcej, pod względem tego, że mało kto go używał. Tutaj jeszcze nie jesteśmy na takim etapie, żeby powiedzieć, że ta inwestycja jest totalnie, totalnie przeinwestowana. To jeszcze nie jest ten moment, ale już powoli się do tego zbliżamy. Tak, nie twierdzę, że to będzie genialna inwestycja, że da to niesamowicie dużo zarobić, sam nie inwestuję w to pieniądze, tylko relacjonuję, jak to wygląda. I powiem wam szczerze, że wygląda to najlepiej z tych wszystkich przedmiotów limitowanych, ale nie jest to genialna inwestycja. Według mnie cały ten system limitowanych przedmiotów powinien się zmienić, bo to jest w sumie i wyłącznie tutaj profit ma Valve. Ten limitowany przedmiot, który ma być tak limitowany, w żaden sposób nie jest ograniczony tylko czasowo. A w sumie to każdy przedmiot w Armory prawdopodobnie będzie ograniczony czasowo, bo będą pojawiać się rotacje, już mamy na to dowody, więc ten limitowany przedmiot to jest taki, wiecie, no po prostu jest krócej w gierce, ale można go odbierać i każdy wie, kiedy wyleci, więc jest jeszcze mniej limitowany moim zdaniem niż inne itemy. Powiem wam szczerze, że ten cały system limitowanego skina bardzo mi się nie podoba. Powinni go zmienić, powi-, powinno wyglądać tak, że możesz odebrać jedną M-kę na dane konto, ale z drugiej strony nie opłacałoby się totalnie to Valve, więc tutaj raczej wątpię, żebyśmy kiedykolwiek zobaczyli dobrą inwestycję, jeżeli chodzi o ten limitowany przedmiot. Musiałby być coś naprawdę niesamowitego, ludzie musieliby mieć to totalnie wyrąbane i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy taka sytuacja kiedykolwiek może zostać w Counter-Strike'u. Napiszcie, co wy sądzicie o całym tym systemie limitowanych skinów, bo według mnie jest to dosyć słabe.